Patrz.
<laughs> Znacie to z autopsji? To posłuchajcie, co trzeba z tym zrobić. Nie jestem analitykiem Google, ale <laughs> jestem pewien, że jedną z częściej wyszukiwanych fraz na internecie, tym bardziej właśnie na YouTube, jest jak zgubić brzuch, jak schudnąć, jak pozbyć się boczków, etc. Więc chciałbym zacząć pewien cykl porad dietetyczno-żywieniowych, które pozwolą Wam w szybki, no nie powiem, że bezbolesny, ale szybki i skuteczny sposób pozbyć się nadmiaru ciała i mam nadzieję jednocześnie będziecie prowadzić to wraz z usprawnieniem wszystkiego. Jest kilka zasad, będą to tak naprawdę trzy główne punkty, których musicie się trzymać, aby wasza redukcja tkanki tłuszczowej, ponieważ to będzie klucz, tkanka tłuszczowa, a nie waga, będzie dla Was skuteczna i będzie przede wszystkim trwała, bo jest wiele badań, które wskazuje to, że osoby, które zbyt szybko tracą nadmiar kilogramów, niestety bardzo szybko również do nich wracają. Dopiero kiedy podejdziemy do tego metodycznie, będziemy stopniowo, stopniowo, stopniowo zrzucać sobie kilogramy, obniżając tym samym ilość energii, jaką spożywamy, a zwiększając wydatek energetyczny, mamy pewność i możliwość, aby utrwalić te efekty i tym samym zyskać na estetyce, zdrowiu, lepszym samopoczuciu, generalnie po prostu być na plus. Zasada numer 1 to jest określenie bilansu energetycznego. Bilans energetyczny będziemy sobie ustawiać wedle równania energia spożyta, energia użytkowana, energia wydalona, zużyta, jakkolwiek nie będziemy tego nazywać. Energia spożyta, czyli ilość, jaką dostarczacie wraz z pożywieniem. Czyli mamy tu na myśli głównie makroskładniki pokarmowe, takie jak białko, tłuszcze i węglowodany oraz poniekąd błonnik, aczkolwiek on kalorycznie jest tutaj minimalną opcją, jeśli chodzi o wagę. Wydatek energetyczny, czyli to, ile mamy w sumie zużyte na podstawie przemiany materii, którą mamy tylko i wyłącznie po to, aby utrzymać funkcje życiowe, plus aktywność fizyczna, zarówno ta związana z ćwiczeniami i niezwiązana z ćwiczeniami, czyli wszystko, co robicie w ciągu dnia, co będzie wymagało od Was ruchu, wykorzystania pracy mięśni, zwiększonego wysiłku umysłowego, wszystkich tego typu elementów, które będą doprowadzały do tego, że jesteście w stanie bardziej się po prostu zmęczyć.
Zasada, według której się kieruję w swojej pracy, jest bardzo, bardzo prosta. Mianowicie jest mnóstwo wzorów, do których możecie podstawiać sobie swój wiek, wzrost, wagę. Ja idę po najmniejszej linii oporu i teraz dla faceta jest to masa ciała razy 25 do 30, dla kobiety masa ciała razy 20 do 25, jeśli chodzi o ilość kalorii, którą mamy jako minimum do przyswojenia w ciągu dnia. I teraz ramka od do zależna jest od tego, jak bardzo jesteście otyli. Im więcej mam zbędnego sadła na brzuchu, tym idę w niższą stronę, jeśli chodzi o tą ilość energii do spożycia. Przykładowo mamy faceta, który waży 80 kg, jest aktywny, 80 razy 30 równa się 2400 kalorii jako podstawa bez mnożnika, jakim jest współczynnik aktywności. W drugiej kolejności tego równania tą bazę mnożymy sobie razy współczynnik aktywności, czyli wszystko, co będzie dodatkiem dla nas w ciągu dnia, typu idę do pracy, a nie jadę samochodem, jadę na rowerze przykładowo, chodzę 3 razy dziennie z psem na spacer, trenuję jakiś tam sport 4 razy w tygodniu. Wszystko to będzie składać się na mój dodatkowy wydatek energetyczny i tutaj, jeśli mielibyśmy być bardzo pedantyczni, dobrze byłoby, aby ustawić to względem dnia, gdzie mamy większe zapotrzebowanie, mniejsze zapotrzebowanie. W ten sposób możemy sobie minimalizować to, jak bardzo dotkliwy dla nas będzie deficyt kaloryczny, czyli to, jak duży mamy, powiedzmy, duże odchylenie od tego, ile rzeczywiście powinniśmy zjadać, spożywać, aby czuć się sytym, pełnym energii i tak dalej. Punkt numer 1, bilans kaloryczny dla mężczyzn od 25 do 30 razy masa ciała, dla kobiet od 20 do 25 razy masa ciała. I mamy przykład 80 kg facet, szczupły, aktywny razy 30 równa się baza 2400 kalorii. I mamy przykładowo dzień nietreningowy, no to mamy razy 1,2, dzień treningowy, hop, czyli w zaokrągleniu 2,9 i 3,4. To jest baza i teraz od tego odejmujemy sobie przykładowo 200, 250 kalorii i już mamy wystarczający deficyt, aby spokojnie z tygodnia na tydzień delikatnie ta masa ciała spadała. I teraz, co jest najważniejsze, waga będzie na pewno się wahać, czyli będą fachowo zwane fluktuacje. Teraz to, co chcę, żebyście wy robili, możecie ważyć się codziennie, ale nie jest ważne to, że raz będzie przykładowo 78, następnego dnia będzie 81, potem będzie 79,5, 80, 77,2 i tego typu skoki mogą być jak najbardziej normalne, w zależności od tego, ile wody będziecie nabierać, chociażby z racji na to, że zjecie więcej węglowodanów albo będziecie mieli większą ilość soli w pokarmie, tak, z danego dnia. Co jest kluczem, to jest mediana, tak, z całego tygodnia, czyli dodaję, dzielę przez ilość, robię średnią, wychodzi mi mediana z całego tygodnia i patrzę, czy z tygodnia na tydzień trend jest taki, że idę stopniowo do dołu. Jeśli jest to widoczne i zarazem najlepszy wskaźnik lustro pokazuje Wam, że zaczynają się tam jakieś zmiany, to znaczy, że jesteście na właściwym torze, idziecie w dobrym kierunku. Po ustaleniu naszego bilansu kalorycznego przechodzimy do tak naprawdę drugiej kwestii, jaką jest układanie sobie jadłospisu, czyli baza, według której będziemy mogli normalnie funkcjonować, mimo tego, że w jakiś sposób doprowadzamy się do deprywacji w postaci zmniejszenia ilości energii, jaką generalnie potrzebuje nasze ciało. Co mam na myśli w kwestii układania sobie jadłospisu? Chciałbym, abyście dobierali przede wszystkim pożywienie względem tego, co jesteście w stanie strawić. Innymi słowy, jeśli mamy problemy gastryczne i wchodzimy w bardzo wymyślne jakieś protokoły dietetyczne, bardzo często odbije się nam to tylko i wyłącznie czkawką, z racji na to, że nasze ciało nie jest w stanie przerobić tego wszystkiego, co w siebie wrzucamy. Jest mnóstwo różnych systemów żywieniowych, czy to jest weganizm, czy to jest typowe mięsożerstwo, czy to jest, nie wiem, jedzenie tylko kurczaka i warzyw, czy to jest żywienie się energią słońca. Mnóstwo tego powstało. Każda z nich opiera się tak naprawdę na zasadzie numer 1, którą powiedzieliśmy sobie wcześniej, czyli odpowiedniego bilansu energetycznego, tym samym chodzi nam o deficyt kaloryczny, niezbędny do tego, żeby zrzucić masę ciała, wagę, w tym wypadku w postaci tkanki tłuszczowej. Co mam na myśli, jeśli chodzi o jadłospis? Wybieramy rzeczy takie, które pozwolą mi być sytym, jednocześnie możliwie jak najwięcej dostarczają składników odżywczych. Tutaj chodzi nam głównie o mikroelementy, witaminy, pierwiastki śladowe, a jednocześnie będą one nisko gęste, jeśli chodzi o kalorie. Prosty przykład, sałata, tak? Możemy zjeść jej tonę, ma w sobie dużo dobrego w postaci wody, błonnika, witamin, a nie ma tak naprawdę dużo kalorii. Bardzo szybko będziecie w stanie się zapełnić, jedząc nawet, nie wiem, 7, 8, 10 liści, w sensie będziecie odczuwać, że żołądek jest pełen, a nie będzie się to wiązało z tą samą ilością kalorii, co przykładowo w tej samej gramaturze, jeśli chodzi o chipsy, tak? Czyli coś, co jest gęsto kaloryczne, a nisko odżywcze w ujęciu mikroskładników. Ma bardzo dużo kalorii, dużo tłuszczu, troszkę węglowodanów, śladową ilość białka, ale za to ogrom kalorii na tą samą ilość, jeśli chodzi o wolumen. Tym samym, jakbyście przyłożyli obok siebie 50 gram chipsów i 50 gram sałaty, no to uwierzcie mi, naprawdę ciężko będzie te 50 gram sałaty zmieścić. Druga kwestia to jest skład pożywienia. Innymi słowy, wasz jadłospis. Czyli chciałbym duży wolumen pożywienia, a w miarę nisko, jeśli chodzi o kalorie. Czyli to, co powiedzieliśmy sobie wcześniej, sałata, a chipsy. Różnica między jednym a drugim jest jak najbardziej chyba zrozumiała dla wszystkich. I to nie polega na tym, że robicie z siebie, nie wiem, ofiarę, męczennika, są to drakońskie wyrzeczenia. Nie, to jest po prostu świadomość i zrozumienie, co jest w czym i czego mi tak naprawdę najbardziej będzie potrzeba. Gdzie kluczem tu dla odpowiedniego składu ciała będzie ilość białka, ale o tym powiemy sobie w następnym odcinku. Trzecia i ostatnia część równania to kwestia związana z wysiłkiem fizycznym, czyli to, co było wcześniej, jest podstawą. To jest baza do tego, żeby w ogóle to miało jakikolwiek sens, ponieważ zasada, którą powtarzam od lat, nie prześcigniesz pączka, czyli nie ma opcji na to, żebyście przećwiczyli złą dietę. Prosty przykład, mocny trening siłowy, w przykładowo moim wykonaniu będzie to między 350 a 600-700 może kalorii, w zależności od tego, jak dużo będę ruszał się w trakcie, jak mocno przyspieszy akcja serca. Trening kondycyjny rzędu 45-90 minut, powiedzmy od 750 do 1200-1500 kalorii, w zależności od tego, jak wysoko, długo będę trzymał tętno i na jakim pułapie mocy będę pracował. Zatem wysiłek fizyczny ma Wam pomóc utrzymać, właściwie uzyskać i utrzymać ten deficyt kaloryczny, który wypracowujemy sobie w postaci odpowiedniego układu, jeśli chodzi o plan żywienia. W tym momencie mam na myśli dwie główne frakcje, jeśli chodzi o wysiłek. Pierwszy jest to trening siłowy, który będzie pomagał nam utrzymać, zbudować masę mięśniową, która podkręca podstawowe tempo metaboliczne i zarazem mięsień jest tkanką biologicznie aktywną, więc wymaga dużo więcej energii do utrzymania przy życiu przez nasze ciało, aniżeli reszta innych tkanek.
Drugą kwestią będzie wysiłek kondycyjny, który ma nie tyle co za zadanie spalać kalorie, bo spalanie kalorii jest tak samo głupie moim zdaniem jak marnowanie czasu. Ja wolę zużyć te kalorie, tak? Czyli będę planował to celowo pod wysiłek siłowy, czyli dopracowuję sobie blok treningowy, tak żeby mój trening siłowy zgrywał się z wysiłkiem kondycyjnym, który ma na celu przyspieszenie regeneracji i poprawę działania układu limfatycznego, który poniekąd działa jak zarazem hydraulika i coś, co <laughs> będzie pomagało nam wyrzucać wszystko z siebie, tak żeby naczynia krwionośne lepiej, szybciej i sprawniej pompowały krew do mięśni, przesyłały mikroskładniki i makroskładniki pokarmowe właśnie do działających tkanek i tym samym wspomagały szybsze odżywienie i regenerację mojego ciała. Numer 3 to jest wysiłek fizyczny. I tak jak powiedziałem, musi być zarówno trening siłowy, jak i trening kondycyjny. Obydwa w połączeniu przyczyniają się przede wszystkim na prozdrowotny tryb, to jest jedna kwestia. Druga rzecz to współgrają, wzmacniając siebie nawzajem. Trenując siłowo będziecie mogli zwiększać możliwości kondycyjne, ponieważ mięsień będzie w stanie pracować na wyższym pułapie mocy. Trenując kondycyjnie będziecie poprawiać możliwości do treningu siłowego, bo będziecie szybciej odpoczywać między sesjami czy między seriami podczas treningu.
No wiesz, bo ja muszę cały czas coś jeść.
No, nie jesteś sam, jeśli chodzi o te kwestie, no i tak generalnie wiele osób tak ma. To jest jedna z najtrudniejszych kwestii, czyli to, żeby odepchnąć się od stołu, odstawić ten widelec i tak naprawdę przytrzymać się zasady, którą kierują się Japończycy, czyli hara hachibu, innymi słowy jedz do 80% sytości. Mocno wiąże się to z tym, co mówiłem przy drugim punkcie, czyli układaniu jadłospisu, tak żebyście byli w stanie to strawić. Jeśli jesteście w stanie to strawić, tym samym minimalizujemy ilość stanów zapalnych i zalegającej treści na jelitach, która nie powoduje zaburzenia reszty działania naszego wewnętrznego ekosystemu i całość procesu jest po prostu gładsza, szybsza i bardziej znośna. Jest mnóstwo opcji na to, jak poukładać sobie plan żywieniowy. Na ten temat będę mówił w następnym odcinku. Tutaj chciałem skupić się tak naprawdę na esencji, trzech najważniejszych zasadach i jeśli macie jakiekolwiek pytania co do tej kwestii, bardzo chętnie przeczytam je w waszych komentarzach. Zatem, jeśli trafia do Was ta treść, sposób i przekaz, zostawcie polubienie, udostępnijcie to dalej, zasubskrybujcie kanał. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.